Szczęść Boże, witajcie kochani w naszym kolejnym S D M-owym studio. Dla Was Marcelina, a z nami ksiądz Krzysztof Kołtunowicz, jeden z najbardziej popularnych tiktokerów wśród duchownych w Polsce.
I Karol.
Szczęść Boże.
Szczęść Boże, jak to zabrzmiało groźnie. <laughs>
Proszę księdza, skąd wziął się pomysł na założenie TikToka?
No. Ach, no od moich ósmoklasistów. Słuchajcie, była taka akcja, że <clears throat> był taki ksiądz Sławek Dziankowski i on tam nagrywał i zrobił takiego TikToka z buta wjeżdżam i coś tam, coś tam i młodzież mi pokazała. Ja mówię, Boże, jaki cringe kompletny, mówię, nigdy w życiu tego nie założę, nie? Ale taka Amelka, Amelka Góralska z ósmej klasy, którą uczyłem, mówi, proszę księdza, ksiądz to jest taki wariat, to na TikToku ksiądz się odnajdzie idealnie, niech ksiądz założy. Ja mówię, nie, nie ma sensu, po co to jest? Ona to robimy, nagramy taki jeden trend i ksiądz sobie zobaczy, nie? No i nagraliśmy na jej konto, ona to wstawiła na prywatne. No i słuchajcie, zaczęła się pandemia, no i trafiłem na kwarantannę i to z dwie miałem te kwarantanny pod rząd. Już brewiarz na dwa lata do przodu odmówiłem, już mi się tak <laughs> nudziło, że po prostu mówię, wejdę na tego TikToka. I słuchajcie, założyłem, z nudów po prostu założyłem tego TikToka. No i wrzuciłem jakiś tam filmik, jeden, drugi, jakieś tam stare swoje filmiki właśnie ze szkoły. I powiem wam, że zaczęło, że tak siadło, że już tak zostało po prostu.
Jak wiadomo, w internecie jest cała masa hejtu. Czy ksiądz się spotyka z hejtem przy, przy okazji swoich filmików i jak ksiądz sobie z nim radzi?
No jest, jest. Znaczy, wiesz co, najczęściej, e, drogi Karolu, e, jest tak, że e, to ludzie anonimowo hejtują, nie? Że jakby pod imieniem i nazwiskiem nie ma hejtu. Nikt jakby, wiesz, y, z fejkowych kont jakieś hasła typu darmozjady, weźcie gruba się do roboty, czy już tam z ministrantami się bawiłeś, jakieś takie, wiecie, teksty, takie hejterskie typowo. Ale to jest tak, że wiesz, wchodzisz na to konto i jest po prostu, nie wiem, dopiero co założone, albo jakiś po prostu y, awatar nie, jakiś dziwny y, i po prostu jakieś, jakaś nazwa bez imienia i nazwiska. Ludzie są tacy odważni, wiecie, jakby y, tylko anonimowo. A jeżeli na przykład y, ktoś, y, były takie też y, różne, na przykład z innymi y, chrześcijanami, na przykład z protestantami, czasami jakieś dyskusje, no to czasami było tak, że kończyło się na jakieś wymianie zdań tylko i, i tyle, nie? Ale żeby ktoś tak hejtował typu, typowo, wiecie, odważnie, to ja lubię tak, bo wtedy jest zawsze jakaś dyskusja i tak dalej. Ale najczęściej to jest tylko taki hejt, którym się w ogóle nie przejmuję, bo jest to anonimowe i jest to, y, po prostu jest czasami... Na początku może jakoś tam się tym przejmowałem, a później to już było czasami tego tyle, że już po prostu mówię bloku, bloku i tyle, albo wiesz, w ogóle już się odbija to do mojego grubego brzucha, już naprawdę mnie nie dotyka, nie? <laughs> Także nie ma co. Haters gonna hate, po prostu tak jest, że naprawdę będą zawsze hejterzy, chociażby nie wiadomo co robić, to będą, ale to się nie ma co przejmować. Jeden z profesorów w seminarium mi mówił tak, psy szczekają, karawana jedzie dalej. I tym się kieruję.
A czy przez swoje działanie w internecie realizuje ksiądz swoje powołanie kapłańskie?
No myślę, że tak. Wiesz co, mieliśmy kiedyś taką dyskusję właśnie wśród księży pod tytułem, czy Pan Jezus by miał Facebooka, nie? Jakby dzisiaj był na świecie. No i po prostu tak myśleliśmy, że On w tych czasach, w jakich był, używał takich środków, które były dostępne wtedy, nie? I faktycznie tak było, nie? Czyli nauczanie, chodzenie, głoszenie, to był rodzaj, tak, taka forma, nie? Że były różne szkoły, miały swoich mistrzów i tak dalej, nie? Jezus po prostu wszedł jakby w tą rzeczywistość, którą zastał, nie? I jakby korzystał z niej. Później dopiero ta tradycja się utrwalała na piśmie i tak dalej, i tak dalej. Ale jakby był teraz, to myślę, że korzystał po prostu z takich środków komunikacji, jakie dzisiaj mamy, nie? Czyli myślę, że by miał Facebooka i wiesz, i jakby często jest tak, że mówimy, że nie ma młodych w kościele, nie? No gdzie są? No kurde, na tym TikToku naprawdę siedzą tam młodzi. To dlaczego my tam mamy nie być ze Słowem Bożym? I to nie chodzi nawet o to, że jako księża, czy realizuję swoje powołanie kapłańskie, ale po prostu jako wierzący człowiek, jako człowiek Jezusa, nie tylko księża, ale też i świeccy świetnie ewangelizują na TikToku, wiesz? Dużo jest różnych fajnych profili, e, nie wiem, Boża Siła, nawet ta Boża Tancerka, tutaj mnie właśnie pozdrawiali ostatnio, e, Ceremoniarz na TikToku też jest taki chłopak. Dużo jest takich osób, które są osobami świeckimi i dają świadectwo i głoszą i to jest świetne, nie?
Ksiądz trochę wyprzedził ostatnie pytanie, wspominając o kryzysie młodzieży w kościele, ale jak wiemy, ksiądz potrafi porwać młodych ludzi, bo widzieliśmy to przed chwilą pod naszą wiatą. I czy ma ksiądz jakieś rady dla swoich braci w kapłaństwie, co mogą zrobić, aby tych młodzieży, tą młodzież do kościołów przyciągnąć?
No wiesz, no nie jest to jakaś fałszywa skromność, ale jestem sześć lat dopiero księdzem, młodym jestem księdzem i głupio mi tak, wiesz, dawać rady, nie? Często są księża o wiele bardziej doświadczeni. Każdy...
Ale są też młodsi.
Tak, ale każdy ma też jakąś swoją drogę, nie? I ja myślę, żeby, że najważniejsze to być autentycznym. Jeżeli ktoś nie czuje TikToka, social mediów w ogóle, to niech się w to nie pcha, nie? Bo wie, wiecie, o co chodzi. Być autentycznym, nie wiem, znam księdza, który bieganiem na przykład, wiesz, ma e, teraz tego bieg Frassatiego wygrał, ode mnie też e, kolega mój z wikariatu też biega. I na przykład przez bieganie czasami, wiesz, jest czymś autentyczny i w tym na przykład e, też młodzież e, potrafi jakoś w ten, w ten sposób zachęcić do Pana Boga, nie? Któryś ksiądz tam, nie wiem, ładnie rysuje, nie? Jakby ktoś czuje social media, e, no to jakby idzie w tą stronę. Myślę, że każdy powinien mieć swoją drogę, a jeżeli chodzi o radę, to powiem jedną: być autentyczny, być prawdziwy po prostu w tym, co się robi.
Księże, bardzo dziękujemy za rozmowę. Państwu dziękujemy za uwagę i do usłyszenia.
Bardzo dziękuję, Marcelino, Karol, to był dla mnie ogromny, ogromny zaszczyt.
Dziękujemy. Szczęść Boże.
Dziękujemy.